Powoli końca dobiega 2013 rok. W ramówce naszej telewizji pojawiło się kilka nowych projektów programowych. Jednym z nich jest 1 na 1, czyli sportowe rozmowy ze sportowymi gośćmi.
Witam serdecznie, to jest program 1 na 1, nowy program internetowej telewizji miejskiej. Ja nazywam się Łukasz Piekarski.
Dlaczego futbol?
Na początku od dzieciństwa futbol za bardzo mnie nie interesował, powiem szczerze. Natomiast rodzice podjęli decyzję, że zaprowadzą mnie na pierwszy trening do Wisły Kraków i jeżeli mi się spodoba, to zostanę i będę sobie trenował. Jeżeli nie będzie mi się podobało, to do niczego mnie nie będą zmuszać. I tak z treningu na trening coraz bardziej mi się podobało i toczy się to dalej.
Zobaczyłem, że oprócz tamtych takich stricte regionalnych zawodów nigdzie nie ma możliwości pojechać. A na dodatek do tego Polska nie była reprezentowana na świecie w żaden inny sposób. I to jest za ciosem. Najpierw założony był klub, zorganizowanie pierwsze zawody, turniej międzynarodowy Złotego Tura, potem zorganizowanie pierwszych Pucharu Polskiego, bo najpierw Puchar Polski powstał, a potem Mistrzostwa Polski w 2001 roku. A federacja była założona w 2003 roku już w 2003 roku oficjalnie po Mistrzostwach Polski z Lęborku.
To tenis stołowy był naprawdę z czystego przypadku. Moi rodzice są nauczycielami wychowania fizycznego. Ja czekając na nich po lekcjach po prostu widziałem, że są prowadzone zajęcia z tenisa stołowego. Żeby skrócić ten czas oczekiwania, wziąłem rakietkę i zacząłem odbijać. No, zaczęło mi się to podobać, zacząłem coraz lepiej grać. Było to przyjemne, no i tak z tego ten tenis stołowy.
Ja nie podchodzę do swojego zawodu w sposób taki, że świetnie czuję się i pewny siebie się czuję po zwycięstwie, a chodzę schowany i skryty po porażkach. Ja podpisałem roczny kontrakt i nie wyobrażam sobie, żeby ten kontrakt nie został wypełniony. Ja chciałbym, aby i kibice nauczyli się postrzegać pracę trenera przez inny pryzmat. Nie da się osiągnąć świetnych wyników w 2 tygodnie, w 3 tygodnie, czy nie można oceniać pracy czyjejś po 2 miesiącach pracy, bo nawet jakbyśmy mieli dzisiaj komplet punktów, to wcale nie oznacza, że to my zakończymy rozgrywki na pierwszym miejscu w tabeli.
Co dzisiaj porabia Dariusz Michalczewski od tamtego czasu?
<laughs> Najczęściej to właśnie są takie spotkania i w domach oprawczych, i tak jak mówię, tutaj w kryminałach, ale też w domach dziecka, w szkołach. Mam takich spotkań, myślę, że na pewno z 2 razy w miesiącu i jeżdżę po szkołach, jeżdżę po całej Polsce.
Mam też swoją fundację, gdzie też mam dużo właśnie z tym roboty.
Chyba to jest najpiękniejsze, bo ja bez tych właśnie osób, jak powiedziałam, o dobroci serca, nie spełniałabym się na takim poziomie. A ta droga, ta moja wędrówka życia jest usłana nie tylko sukcesami, ale również, bo porażki są wliczone w dzieło sportowca, natomiast dzięki nim tak naprawdę spełniam się w swojej przygodzie sportowej. I bardzo serdecznie dziękuję. Popełniłam błąd i doznałam bardzo poważnej wtedy kontuzji. Natomiast jak w każdej dyscyplinie sportowej, to jest ta największa sztuka i arcymistrzostwo podnieść się z tego upadku, a w tym roku to, co jest najpiękniejsze, to, co było wyczekiwane, właśnie ta ręka, ta lewa ręka zdobyła najwyższe trofeum, usłyszałam Mazurka Dąbrowskiego.
Mistrzostwo paralimpijskie jest moim największym sukcesem, który odniosłem w karierze. Żadnego nie przypominam sobie, żebym coś większego wygrał i to jest największy mój dotychczasowy sukces.
Mistrzostwa Europy Juniorów w Krynicy Zdrój, dobrze mówię, tak? Krynica Zdrój.
Tak, Krynica Zdrój.
Zdobyłaś tam srebrny medal w Mistrzostwach Europy Juniorów. Spodziewałaś się tak dobrego rezultatu?
Jechałam z myślą, żeby przywieźć stamtąd medal, wiadomo. I jestem zadowolona z tego srebrnego medalu. Do złota zabrakło naprawdę niewiele, ale myślę, że srebro jest dla mnie też również wielkim sukcesem.
W finale walczyłaś z Filipą Fonseką, reprezentantką Portugalii. Walka według obserwatorów, bo ja oczywiście siłą rzeczy nie widziałem tej walki, była bardzo zacięta i o wszystkim zadecydował minimalne punkty decydowało o końcowym sukcesie. Uważasz, że Portugalka była w twoim zasięgu?
Tak, czułam, że mogłam z nią wygrać. Zabrakło niewiele, 10-15 sekund, żeby przewaga była po mojej stronie. Walka zacięta, z rundy na rundę coraz bardziej. Myślę, że dobra walka, jedna z, tak jak trenerzy kadry powiedzieli, jedna z moich najlepszych walk jak dotychczas.
Nie czuję żadnej presji, że mam zrobić to co Bartek, tyle co Bartek. Gram po prostu, gram swoje i chcę ugrać na tyle, ile będę był w stanie, także no, nie chciałbym Bartka zastępować, chciałbym być po prostu tutaj Patrykiem Chojnowskim, nie Bartkiem Suchem.
Ja myślę, że ja bym chciał bardzo mieć jeszcze córeczkę. Mam trzech synów, chciałem mieć córeczkę i nad tym pracuję cały czas. I to by były takie najlepsze życzenia, bo w sumie jestem, dobrze się czuję, jestem szczęśliwym człowiekiem, spełnionym człowiekiem. Życzę wszystkim też, żeby tak się spełnili jak ja, no ale jeszcze córeczka mi się przydała.
Mam nadzieję, że jak najdłużej będę mogła z tym związać. Za rok jest Puchar Świata, Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że stamtąd też przywiozę medale.
Po ukończeniu szkoły, nawet mimo jak wyjadę gdzieś na studia, to mam nadzieję, że dalej będę to trenować. W innym mieście.
A u nas nowy rok to nowi goście. Na kolejny program 1 na 1 ze sportową rozmową na sportowe tematy zapraszamy już 2 stycznia. Kto będzie gościem? O tym dowiecie się już wkrótce.